Więc chciałem was dzisiaj wezwać do tego, żebyście poświęcili swoje kolana, stając w modlitwie za prześladowanymi braćmi i siostrami, za Johnem, za Charliem, w zasadzie każdego dnia i za wieloma innymi, bowiem 380 milionów chrześcijan na całym świecie jest prześladowanych z powodu tego, że kochają Jezusa Chrystusa. Jak można to zrobić praktycznie? W taki sposób, że zaprenumerujecie zupełnie bezpłatny magazyn, który wydajemy co miesiąc. On jest zupełnie za darmo. Naszym jedynym celem jest spowodowanie tylko i wyłącznie tego, żebyście nam oddali, albo żebyście nie oddali nam, ale prześladowanemu Kościołowi swoje kolana. Jest to trudniejsze niż oddać pieniądze. Obiecuję wam. Ale dużo cenniejsze, bowiem my w tej modlitwie nie tyle wyrażamy swoje prośby, swoje obawy, swoje strachy, ale w tej modlitwie dołączamy do tego obłoku świadków, który już oręduje o to, aby wypełniła się wola Boża. W magazynie, który będziemy do was wysyłać, jeszcze raz powiem, za darmo, znajdziecie serce tego magazynu. On nie żyje bez kalendarza modlitw. A w kalendarzu modlitw znajdziecie intencje na każdy dzień. Żeby się pomodlić, nie trzeba spędzać godzin czasu, ale warto zgiąć kolana przed Królem Królów i Panem Panów po to, żeby walczyć o zmianę rzeczywistości tych, którzy codziennie płacą ogromną cenę naśladowania. Jak to zrobić praktycznie? Jak można zamówić magazyn praktycznie? W foyer znajdziecie fioletowe stoliki, takie większe, tak jak ten, na których znajdziecie przezroczyste skrzynki. Wystarczy wypełnić kartę tak, napisać imię i nazwisko właśnie w tej części, wypełnić swój adres, podpisać się, tak żebyśmy oczywiście mogli spełnić wszystkie wymogi formalne związane z ochroną danych osobowych. Wasze dane są w pełni bezpieczne i będziemy wysyłać do was magazyn modlitewny. Ale to jest wyzwanie, bo trzeba zgiąć kolana. Ale nagroda, wierzę, że jest potężna. Mam nadzieję, że teraz widzicie pełniej, wyraźniej to, że ta scena rzeczywiście należy dla tym, którzy na co dzień nie mają głosu. Że to miejsce jest dla tych, którzy muszą bardzo często w samotności toczyć swoją walkę. Ale od dzisiaj nie muszą toczyć jej samotnie, bo widzą, że już mają was. I za to wam dziękuję.